Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to pięćset czterdziesty siódmy odcinek podcastu B S S bez tajemnic i dzisiaj będzie odcinek poświęcony wydarzeniu, poświęcony pewnej konferencji, która już tradycyjnie odbywa się w Częstochowie. Tradycyjnie to znaczy, że jedzie tam po raz trzeci. A o czym mowa? Dzisiaj mowa o The B S S Tour Częstochowa Warsztaty Employer Brandingu. Tak, to już po raz trzeci w Częstochowie, niedaleko Jasnej Góry, będziemy sobie rozmawiali na tematy związane z wizerunkiem pracodawcy. Ale w tym roku nieco w innym klimacie. Po pierwsze, zmienia się miejsce. Tym razem gość, będzie nas gościć hotel, który należy do sieci Arche, nowy hotel na terenie Częstochowy i jego przepiękne wnętrza konferencyjne sprzyjają tego typu dyskusjom. Po drugie, w tym roku samo wydarzenie, jakim jest The B S S Tour, stało się częścią Jurajskiego Kongresu Gospodarczego. A Jurajski Kongres Gospodarczy to najważniejsze wydarzenie biznesowe północnej części województwa śląskiego. Tak, to w Częstochowie od wielu, wielu lat Kongres Jurajski Kongres Gospodarczy ma miejsce i gości tutaj znakomitych przedstawicieli biznesu, zarówno tego małego, ale także i średniego i dużego, który to rozwija się na terenie Częstochowy i okolicznych gmin, powiatów i innych miejscowości. Tak to właśnie się tam dzieje. No dobrze, ale przejdźmy w takim razie do wątku, którym jest, są warsztaty Employer Brandingu. Na czym one polegają? Jak pokazały dwie poprzednie edycje, jest to wydarzenie, które cieszy się dużym zainteresowaniem i to głównie wśród osób zajmujących się H R-em bądź komunikacją taką, nazwijmy to marketingową, związaną z zatrudnieniem u przedsiębiorców i to tych dużych i średnich i małych. Jest to wydarzenie, które nie jest ukierunkowane na jakąś konkretną branżę, to znaczy nie ma tutaj obecnych na przykład tylko przedstawicieli centrów typu G B S albo tylko call centrów. Nie. Tak naprawdę jest to wydarzenie kierowane do każdej organizacji, która prowadzi bądź chce prowadzić działania związane z employer brandingiem. Employer branding, hasło, które towarzyszy nam od wielu, wielu lat i wzmacnia swoje znaczenie coraz bardziej, im bardziej żyjemy na rynku pracownika. Tak, w związku z czym no nie możemy tego tematu odpuszczać i nie możemy sobie pozwolić na tym, na to, aby nie śledzić bieżących trendów związanych właśnie z procedurami bądź działaniami związanymi ze wzmacnianiem wizerunku pracodawcy. No dobra, no to co jest przygotowane w ramach agendy na B S S Tour Częstochowa? Tak jak wspomniałem, jest to połączenie w tym roku dwóch różnych wydarzeń, ale wspólnie uzupełniających się. Jednym to Jurajski Kongres Gospodarczy, a drugim warsztaty Employer Brandingu. W związku z czym agenda tego wydarzenia również łączy te dwa światy, te dwa różne elementy. Zaczniemy w takim razie od początku, żebym mógł Wam powiedzieć, czego możecie spodziewać się w Częstochowie w dniu czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tak, zapiszcie sobie tą datę, wchodźcie sobie na stronę b s s tour kropka com, wybierajcie zakładkę dotyczącą tego wydarzenia, które ma miejsce w Częstochowie i się zapisujcie, dlatego że aby wziąć udział w tych warsztatach, które są nieodpłatne dla uczestników, trzeba się zapisać. Co więcej, trzeba się zapisać używając maila z domeny biznesowej. Jest to wydarzenie dla biznesu, w związku z czym nie są akceptowane zapisy z adresów typu Gmail, Onet, Yahoo, O dwa czy jakieś inne tego typu. Pamiętajcie, aby użyć adresów swoich korporacyjnych i wtedy będą wasze zapisy akceptowane. No dobra, ale wracamy w takim razie do agendy. Kongres będą prowadziły dwie osoby. W zasadzie nie tylko kongres, ale i całą, całą konferencję B S S Tour. Będę to ja, tak, ja mam przyjemność prowadzenia tychże wydarzeń, ale w Częstochowie będzie mi towarzyszyła Anna Tymoszenko, czyli kierownik Centrum Obsługi Inwestora z Urzędu Miasta Częstochowa. To Urząd Miasta Częstochowa jest partnerem strategicznym tego wydarzenia, w związku z czym chcemy tutaj wspólnie występować na scenie i wspólnie połączyć tematykę miejską, samorządową, świata nauki, ale także i tą stricte biznesową. My z Anią otworzymy cały kongres, ale będziemy to robili w akompaniamencie znacznie ważniejszej osoby w tym regionie, a mianowicie w obecności Krzysztofa Matyjaszczyka, czyli prezydenta miasta Częstochowa. Jeżeli macie ochotę posłuchać, jak prezydent miasta angażuje się w obszar związany z pracą, związany z wizerunkiem pracodawcy, związany z rozwojem zatrudnienia, no to Krzysztof Matyjaszczyk jest w tym świetny i doskonale ten temat omawia na scenie. Robił to już dwukrotnie podczas poprzednich dwóch edycji The B S S Tour Częstochowa i teraz po raz kolejny będzie otwierał cały kongres, a następnie będzie uczestniczył również w pierwszym panelu dyskusyjnym, który jest przygotowany na to wydarzenie. A tytuł tego panelu to Częstochowa, teraz lepsza praca i nie tylko. Praca w regionie i lokalne inicjatywy H R. Tak, nam zależy na tym, aby te elementy employer brandingowe były wzmacniane o taki realny wizerunek biznesu i świata pracy, świata zatrudnienia, który ma miejsce w regionie, w tym razem Częstochowy. W związku z czym do Krzysztofa Matyjaszczyka, prezydenta miasta Częstochowy, w tym panelu dołączą Aneta Janik-Barciś, czyli dyrektor zarządzająca Związku Przedsiębiorców i Pracodawców z Częstochowy, Artur Siwek, członek Rady z Regionalnej Izby Przemysłowo-Handlowej w Częstochowie oraz Joanna Okularczyk, właścicielka z firmy Test Systemy. Tak, będziemy mieli połączenie pewnych organizacji związanych z pracą, ale także i miasta, i samego biznesu. I to w tym gronie będzie omawiany program Teraz Lepsza Praca i nie tylko. Zobaczymy, jak w takim razie ta praca w regionie i lokalne inicjatywy H R wyglądają. Ten wykład, to tam, ten panel potrwa czterdzieści pięć minut i zaraz po nim wchodzimy w kolejną dyskusję i tym razem już właśnie na czystym polu employer brandingowym. Na scenie pojawi się nie kto inny jak Zyta Machnicka, czyli prezesowa firmy Lightness, przeze mnie nazywana królową polskiego employer brandingu, gdyż nie znam lepszej osoby w Polsce, która na employer brandingu się tak zna jak właśnie Zyta. Z Zytą mamy przyjemność współpracować już po kolejny raz. Była ona prelegentką zarówno na wcześniejszych warsztatach, była także obecna na B S S Forum, czyli dorocznej konferencji, którą organizuje Pro Progressio i w której na-, omawiane są najważniejsze tematy w ogóle i trendy rynkowe jako takie. No a tym razem Zyta opowie nam o employer brandingu dla małych i dużych, o trendach, o inspiracjach i o najlepszych praktykach. Jeżeli interesują Was właśnie takie tematy, to powiem Wam, że podczas spotkania z Zytą odpowie ona na kilka pytań, ale to będzie, pamiętajcie, forma warsztatowa, czyli będzie taka forma interakcji również z uczestnikami. No to jakie te pytania Zyta będzie zadawała? No cóż, zadawała albo będzie udzielała na nie odpowiedzi. No to zacznijmy. Takie trzy Wam przedstawię. Co musisz wiedzieć o rynku pracy w czasach niepewności i turbulencji? No chyba każdego z nas to interesuje. Czego od pracodawcy oczekują dziś kandydaci oraz pracownicy i jaki to ma wpływ na Twoją strategię employer brandingową? I na jakie kanały, narzędzia i formaty warto postawić w komunikacji firmy jako pracodawcy u progu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wszystko na czasie, wszystko na temat i to będzie mega inspirujący czterdziestopięciominutowy warsztat, na który Was już teraz serdecznie zapraszam. Jeżeli nie chcecie tego przegapić, to koniecznie rejestrujcie się na konferencję w Częstochowie, która będzie miała miejsce czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No dobra, po Zycie należy się przerwa, dlatego że podczas tej przerwy warto będzie również te kilka tematów pokontynuować, chociażby w kuluarach z filiżanką kawy w ręku. Ale jak już to zrobicie, to z powrotem wracacie na salę, gdzie tym razem będzie dla Was dostępna Iwona Grochowska, prezesowa firmy Nice. Iwona odpowie na pytanie, co się stało z pracowniczymi benefitami, jak działać, żeby skutecznie budować w pracownikach poczucie docenienia. Pytanie brzmi, jakie wy macie programy benefitowe w swoich firmach? Czy nadal używacie kart do siłowni? Czy nadal używacie biletów do kina albo teatru? No cóż, które z tych rzeczy przestały działać w trakcie pandemii, a które wręcz w tej chwili pojawiły się jako te, które faktycznie działają i przynoszą korzyści i z których to pracownicy czują się docenieni i zadowoleni? To są właśnie elementy, które będzie omawiała i dotykała Iwona Grochowska podczas swojego warsztatu, po którym idziemy na lunch, aby wrócić z niego w pełni najedzeni na drugi panel dyskusyjny poświęcony regionowi częstochowskiemu biznesowo. Tak, tak, chcemy posłuchać, jak to biznes i ten mały, i ten średni, i ten duży rozwija się w Częstochowie i w okolicach i to jest takie zetknięcie świata małych, średnich przedsiębiorstw i korporacji. Dlatego, że będziecie mieli okazję wysłuchać debaty takich osób jak Andrzej Knop, prezes firmy Servcom, Artur Kluba, dyrektor H R z firmy Z F Group, Fedir Jurkiewicz, prezes zarządu z Hegelmana, Mateusz Rykała, wiceprezes z Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej oraz Tomasz Brynmora, prezes zarządu Kacper Spółka z o o. Tak, dobrze usłyszeliście, Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna. Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna to jedna z tych stref, które bardzo prężnie się w Polsce rozwijały i nadal się rozwijają i goszczą na swoim terenie całe mnóstwo znakomitych firm. Więc omawianie rynku pracy, omawianie dobrych praktyk biznesowych i to zarówno wśród małych, średnich, jak i dużych przedsiębiorstw bez udziału Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej po prostu nie mogłoby się tutaj odbyć. A połączenie tej dyskusji wraz z prezesami i dyrektorami szeregu innych organizacji myślę, że może nam przynieść bardzo, bardzo ciekawy pogląd na to, jak wygląda rynek pracy, biznesowy rynek pracy w regionie częstochowskim. Po tym panelu idziemy na krótką przerwę kawową, aby z powrotem wrócić na warsztat. Tym razem zaprosiłem do rozmowy i w zasadzie nie do rozmowy, tylko do przeprowadzenia warsztatu Adama Wąsika. Z Adamem Wąsikiem znamy się od wielu lat. To jest człowiek, który nie wiem czy kojarzycie, ale prowadził i zarządzał Golden Line'em i to przez dłuższy czas, a później założył własną firmę, w której jest współwłaścicielem i jest to pracownia E B. Jak sama nazwa jego firmy wskazuje, jego firma zajmuje się employer brandingiem, w związku z czym Adam jako ekspert od employer brandingu opowie nam o dobrej kampanii employer brandingowej i odpowie, jakaż to ona jest. Powie nam także, co liczy się w kampanii employer brandingowej, jak się do tego zabrać. Opowie nam o tak zwanych z angielskiego do's and don'ts kampanii E B.
Oprócz tego powie, ile to wszystko kosztuje. No chyba każdy z nas chciałby wiedzieć, ile tak naprawdę kosztują nas kampanie employer brandingowe. Wreszcie pójdziemy w kierunku mierzenia, tak, pomiarów kampanii oraz K P I-ów, które są podstawą działań prowadzenia dobrych kampanii E B. No i na koniec e, myślę, że będzie jeszcze na to czas, aby przedstawić kilka ciekawych kampanii z Polski i ze świata. I tak nam się będzie kończyła część merytoryczna B S S Tour w Częstochowie, czyli Jurajskiego Kongresu Gospodarczego oraz warsztatów Employer Brandingu, które zaplanowało dla Was Pro Progressio w dniu czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w hotelu Arche w samym centrum miasta Częstochowa. Żeby to nie zakończyło nam się tak bardzo szybciutko, to oczywiście na sam koniec wydarzenia planowany jest jeszcze networking. Tak, na tym networkingu możecie sobie porozmawiać i z prelegentami, i ze sobą nawzajem, a na pewno tematem, który będzie tutaj Was cementował, to będzie właśnie employer branding i dobre kampanie wizerunkowe z punktu widzenia czegoś takiego, czym jest dawanie pracy przez pracodawców w Polsce. Mnóstwo mięsa, mnóstwo ciekawych dyskusji. Ja już nie mogę się doczekać tego wydarzenia i z przyjemnością po pierwsze wezmę udział w samych tych warsztatach, a po drugie poprowadzę dla Was to wydarzenie. Jeżeli macie ochotę ze mną się spotkać na żywo i interesują Was tematy H R-owe, te związane z rynkiem pracy, te związane z wizerunkiem pracodawcy, to Częstochowa w dniu czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jest najlepszym miejscem, aby się pojawić i właśnie zaspokoić swoje żądze wiedzy w tychże tematach. No to tyle. Stawiam kropeczkę tutaj. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Zapraszam Was do stałej subskrypcji podcastu B S S bez tajemnic, gdzie za chwilkę pojawi się kilka nowych, ciekawych bardzo odcinków. Takie przynajmniej mam nadzieję, że będą przez Was odbierane. Ja będę zadowolony z ich kontentu, bo jest o czym mówić i to będzie bardzo, bardzo ciekawy kontent. Dziękuję również moim patronom w serwisie patronite kropka p l. Wspierają mnie Marzena Sawicka, Przemek Sławiński, Damian Ruciński oraz Szymon Kryczka. I Wy również możecie do nich dołączyć, jeżeli tylko macie na to ochotę. Ja tymczasem mówię Wam cześć, na razie, do usłyszenia i częścią z Was do zobaczenia w Częstochowie. Na razie, cześć!